Cześć wszystkim, tutaj CDDZeo i dzisiaj ciąg dalszy mojego Zagrajmy Phoenix Wright, Ace Attorney. Ostatnio w tym Let's Playu pewien podejrzany dziad nam uciekł i także my z Edgeworthem trzymamy się dobrze. I to raczej wszystko na wstęp. No może poza tym jeszcze, że ostatnio w tej grze Phoenix naprawdę popisał się swoimi umiejętnościami dowodzenia czegokolwiek i też swoimi teoriami. Naprawdę to było coś, ja byłem osobiście pod dużym wrażeniem, wiecie. No i co więcej mówić, no pewnie ci, co oglądali ostatnie Zagrajmy, te poprzednie odcinki, części, no to pewnie doskonale pamiętają, co się wtedy działo tak naprawdę. No i nie ma co mówić. No zresztą dzisiaj taki dzień, że były trochę jaja, no bo nie wiem, czy wiecie, dzisiaj był ten cały konkurs, który zorganizował JJ Joker. To był konkurs, no tam z okazji 1000 widzów, gdzie można było wygrać pełną wersję Minecrafta. Znaczy ja tam wstąpiłem z takim nastawieniem od razu, że nie wygram. Znaczy no bo wiecie, miałem szansę mniejszą niż 1%, wiecie. Więc no po prostu jak mówię, było takie nastawienie ode mnie, że ja tego Minecrafta nie wygram, ale tam sobie wstąpię tak dla jajców i to wszystko. I naprawdę, jajca były cały czas z tym losowaniem to wszystko, naprawdę, były jajca tam, że jakieś tam zasady były naduszane, albo że, nie wiem, że tam na streamie się właśnie już coś tam się wyłączało na przykład, nie wiem, takie różne jaja były naprawdę i <laughs> dzięki za to JJ, naprawdę dzięki JJ za te dobre chwile, naprawdę, ja się nieraz przy tej transmisji śmiałem, no kurczę, to było epickie tak naprawdę. Ja i mój JJ u boku, że hej, hej. <laughs> Tak, ta piosenka, kurczę, od JJ, naprawdę. Już piąty raz to dzisiaj mówię, właśnie 4 razy pisałem na czacie, teraz mówię piąty raz. Z tego musi kiedyś powstać pełna wersja, naprawdę, bo to jest coś <laughs> pięknego jak dla mnie. Tylko taka propozycja. Dla JJ oczywiście i pozdrawiam, jeżeli mnie słuchasz. I dobra, już mamy Phoenixa Wrighta, mamy Maję i nasze biuro. O czym pan Edgeworth tam mówił? Tak, jeśli nie pamiętacie, to Edgeworth na końcu powiedział o jakimś przestępstwie, że pamięta jakieś przestępstwo, którego dokonał. Konkretnie chodzi o morderstwo jednak. Tak, takie przypomnienie. Czy naprawdę myślisz, że pan Edgeworth zabił? Nie wierzę w to, nie Edgeworth. Jakieś paskudne wspomnienia mu tak trochę ostatnio zaprzątają głowę. Ale on nigdy nikomu by nie odebrał życia. Nigdy! Nikt. Oj, hej, mamy Larry'ego, naszego kumpla, który też nam ostatnio bardzo pomógł swoimi, no takimi dosyć dziwnymi zeznaniami, ale jednak, wiecie. Yo, jak wszystkim leci! No, co myślicie o moim dzisiejszym występie? O, wszyscy normalnie pod moimi kolanami mdleli, ha, Maya? Larry, proszę, przestań się bawić swoim rękawem, to mnie hipnotyzuje, dziękuję. No, mdleli? Ja? O tak, pamiętam jakbym przez chwilę tak, jakbym mdlała. O tak, powiedz mi prawdę, to było jak miłość od pierwszego wejrzenia, tak? Prawda, Nick? Aha, ja? A ten znowu z tym rękawem. Ja? A, no cóż, no może serce mi stanęło na jedną chwilę czy dwie? Nagle znowu poważna mina.
Myślę, że możesz sobie poradzić lepiej niż tak. No dalej! Uratowałem tam Edgewortha, koleś! Edgiego! Wy goście, powinniście przede mną się kłaniać! Tak, kłaniacie się przed swoim bohaterem? Okej, czyli teraz, no, Larry znowu ma takie jakby, nie wiem, takie przerośnięte ego, tak mi się zdaje, no, ale pogadałem z nim jednak. No, a co do dzisiejszej rozprawy, mniej więcej? Larry, dzisiaj naprawdę nam pomogłeś się w sądzie. O tak! Gdybyś tam nie był, to jestem pewny, że pan Edgeworth byłby uznany za winnego. <laughs> Ale serio, Nick. <laughs> To było teraz dobra gra ode mnie. Takie jak śmiech, śmiech, śmiech i serio, Nick. Kurczę, to taka zmiana. Ten właściciel wypożyczalni łodzi, ten gość jest całkiem podejrzany. Ale no Eddie jeszcze nie jest niewinny. Czas na zepsucie nastroju, Larry. Hej, jestem tylko gościem, który tam siedział na trybunie, wiesz? Ale stamtąd, gdzie siedziałem, to widziałem, że Edgy był całkiem, no, taki napięty. A czy mam na myśli, czy naprawdę wiesz, że on mówi prawdę co do tej nocy? Edgeworth? Przecież on tam chyba nic nie mówi w sądzie, więc nie wiem, co teraz Larry ma na myśli. Nick? A że on tylko tam mówił niby, że dlaczego niby tam przy tym jeziorze Gourd był, a nic więcej? Nie wiem. Ale co ja wiem, to to, że uwierzę w waszą dwójkę aż do końca. Naszą dwójkę? Edgeworth i kto? Masz na myśli mnie, tak? Nie, on ma na myśli mnie, prawda, Nick? Tak, ciebie, Larry. Nie mnie? No, ale czemu ciebie, Larry? O, Maya znowu ma jakieś, nie wiem, znowu ma kłopoty z nerwami, że no znowu, że nie, ja, nie wiem, co ona znowu chce nam mówić, że jest, znaczy, co, tak sobie mówić, że jest bezużyteczna, czy co? Ho? Właściwie to tak, czemu mnie, Nick? Cisza, wystarczy z tą ciszą, co? Okej, czyli no tak, Larry i Edgeworth niby im coś Phoenix tam zawdzięcza. No i teraz pogadamy o Edgeworthie. Nick? Dlaczego tak bardzo ufasz panu Edgeworthowi? No on się ostatnio zmienił, prawda? Ale kiedy się pierwszy raz z nim spotkaliśmy, to on był draniem, nie sądzisz tak? Nie znałaś go wtedy. Wtedy, kiedy on chciał być obrońcą. Chwila. Czy to było wtedy, kiedy wasza dwójka była kumplami, kolegami z klasy? Tak, w szkole podstawowej. Uratowali mnie Miles i Larry. Uratowali mnie i ja tego nigdy nie zapomnę. Dlatego stałem się obrońcą, wiesz? Co? Hej, hej, Larry, o czym on mówi? Ha? Przepraszam, jakbym zapomniałem. Okej, Nick, wyrzuć to z siebie, wysłucham tą opowieść teraz i tylko teraz, okej? Okej. To jest trochę długa opowieść, więc no trzymaj się tam.
To początek wiosny, czwarta klasa. Byłem na rozprawie. Rozprawie klasowej. Rozprawie klasowej? To nie była zbyt długa opowieść, jednak jeśli mnie zapytacie o zdanie. To był tylko na rozprawie i... Long story, jasne, long story. Może jeszcze neverending story. Okej, a nie, właśnie tam się pojawia jeszcze jedna opcja co do dialogu, co do rozmowy. Opcja The Class Trial, czyli to cała rozprawa klasowa. O co z nią chodzi? Pamiętasz, Larry? Czwarta klasa, wiosna? Pewien dzieciak w naszej klasie miał ukradzione pieniądze na lunch. Pieniądze na lunch? Nasza szkoła była naprawdę mała. Każdego miesiąca dzieci przynosiły w kopercie pieniądze na lunch. Ha, rozumiem. Zresztą, koperta tego dzieciaka zniknęła. Było wewnątrz niej 38 dolców. O tak, teraz jak o tym wspominasz, to no pamiętam to. Jednak rozumiem, czemu mógłbyś zapomnieć. Nie było cię wtedy w szkole. Zresztą, ta koperta była skradziona podczas lekcji WF-u. Ja miałem przeziębienie, więc ja byłem z WF-u zwolniony. Byłem jedyną osobą, która nie była wtedy, no, w szkole, w klasie. Więc myśleli, że to ty zrobiłeś, tak? Tak. Dzieci w klasie myślały, że powinienem być postawiony przed sądem. Na rozprawę. Na rozprawę? Więc następnego dnia mieliśmy rozprawę klasową. Ja byłem oskarżony. Okej, mamy kolejną retrospekcję. Nie, nie, nie zrobiłem tego! Winny! On to zrobił! Winny to byłeś ty! Złodziej! Oddaj moją kasę! Jesteś taki podły, jakiś się nie bawi! Przyznaj się, co to zrobiłeś! Nie ukryjesz prawdy! Powiedz nam prawdę! Nie będziemy się z tobą bawić! I nie, nie pożyczę ci mojej gumki! Nie, nie, nie zapuścić go do sztachety! Oddaj moje 50 centów, tam co? Teraz, Phoenix, powinieneś wiedzieć, że nie jest to w porządku kraść pieniądze od ludzi. Na końcu nawet nauczycielka myślała, że ja to zrobiłem. Przeproś przed klasą, Phoenix. Ja nie wiedziałem, co się działo. Byłem tak smutny, nie mogłem przestać płakać. Wszyscy się na mnie patrzyli, jakbym ja to zrobił. Próbowałem przeprosić. Poszedłem do miejsca, gdzie ten chłopak siedział. I wtedy co się stało? Objection? Okej. On nie powinien przepraszać! Jedyna rzecz, nie wiem, jakby ważna w sądzie, to dowody! Na wszystko inne nie ma miejsca. Powinniście wszyscy się wstydzić! Wy amatorzy? Miles? No proszę bardzo, mamy młodego Milesa Edgewortha. To nie byłeś ty, co mi ukradłeś pieniądze, czyż nie? Nie! Więc nie powinieneś przepraszać? Wszyscy krzyczą, że ty to zrobiłeś, ale nikt nie ma dowodu. I dlatego, wysoki sądzie, ten chłopak jest niewinny!
Ale Miles, to twoje pieniądze były skradzione. Tak, tak, on to zrobił, on jest tym złodziejem. Nie potrzebujemy dowodu. Dlaczego wszyscy się nie zamkniecie, co? I to jest Larry! Tak, to jest Larry, kiedy był w czwartej klasie. On tak wygląda z taką fryzurą i takim wyrazem twarzy jak Naruto, naprawdę. Podobieństwo jest jak dla mnie takie aż zbyt uderzające. O, było tak gorąco w wiośnie, że on tylko w podkoszulku jest? Wow. No, to zawsze tak jest, wszyscy tylko się grupują i skażą na jedną osobę. No tylko pomyślcie, jak on się czuje. Powiedział, że on tego nie zrobił, więc on tego nie zrobił. Bardzo dobrze. Sama dołożę swoje pieniądze. Rozprawa klasowa jest zakończona. I tak do tego doszło. Po tym wszystkim nasza trójka była zawsze przyjaciółmi. Wow, nie miałem pojęcia. Tak, ja też nie miałem pojęcia. Znaczy, zapomniałem. I wtedy się dowiedziałem, co to znaczy być samotnym. Kompletnie samotnym, bez żadnego przyjaciela na świecie. Dobrze zrobiłeś, Larry. Tak, no Phoenix, trochę ci, no naprawdę wiem, jak to jest. I nie mówię tego dlatego, że niby, że takie puste współczucie, niby wyrażenie współczucia, że wiem, jak to jest, wiem, jak się czujesz, to wszystko. Nie, ja naprawdę wiem, jak się czuje osoba, która jest samotna i to taka właśnie, że... A to w takim sensie samotna, że nikt nie jest po jej stronie. Ja po prostu wiem, jak to jest, naprawdę, żeby nie było. Tak, cóż, po prostu miałem szczęście, że wtedy mnie nie było w szkole. Gdybym tam był, to oni by pomyśleli, że ja to zrobiłem. Więc wziąłem to tak trochę osobiście, widzisz? Gdy coś się wyczuwa, to zazwyczaj chodzi o pacca. Tak, no smutne dzieciństwo Phoenixa, no też nie miałem jakiegoś szczególnie szczęśliwego, ale przynajmniej let's playami jakoś się to wszystko nadrabiam, wiecie. Naprawdę przy tych let's playach mi się naprawdę wszystko... No wszystko staje się radośniejsze, wiecie. Okej, cel Edgewortha, jeszcze jeden dialog. Coś takiego. Zresztą, Edgeworth i ja rozmawialiśmy po tej rozprawie. Wtedy usłyszałem, że jego ojciec jest obrońcą. Pamiętam, że jego oczy błyszczały, kiedy on mówił o swoim ojcu. Będę obrońcą, jak mój tato! Sławnym obrońcą! Jak chcę być sławnym obrońcą, to się zapisz na reprezentację piłki nożnej. <laughs> Dobra, czy tam. I potem, kilka miesięcy później, on nagle się przeniósł do innej szkoły. Incydent DL-6? Zgadza się, nie jestem pewien, ale to przeniesienie się prawdopodobnie ma związek z śmiercią jego ojca. To takie smutne. Minęło kilka lat po tym, jak usłyszałem imię Edgewortha. Był artykuł o nim w gazecie. Na nagłówku było coś w stylu ciemne podejrzenia co do demonicznego prawnika.
Wyrabiającego sobie dowody, manipulującego zeznaniami, ukrywającego fakty. W artykule było napisane, że on zrobi wszystko, żeby otrzymać swój werdykt winny. Wszystko. Ale czemu? Co się stało? Znaczy, to nie jest Edgy, którego znam. Ja też tak myślałem. Próbowałem się z nim jakoś się skontaktować, czy coś takiego i nie wiem ile razy. Jednak on nigdy nie odpowiada. Przepraszam, że on nie chciał zobaczyć swoich starych przyjaciół. Nie mogę jednak tak sobie po prostu odpuścić. Chciałem się z nim spotkać, żeby się dowiedzieć, czemu on stał się tym, kim się stał. I wtedy podjąłem tą decyzję. Wow, nagle ściemnienie i w ogóle błyskawica wiecie, napięcie, błyskawica, pff, zawsze tak jest, że coś takiego, że napięte, jakieś słowa napięcia i błyskawica w tle. To też tak było. Czekaj, ty nie masz na myśli, że to dlatego? Dlatego stałeś się obrońcą? Żeby spotkać się z Edgeworthem? Gdybym był obrońcą, to wiedziałem, że on prędzej czy później się ze mną spotka, czy tego chce, czy nie. No i tak, gadu gadu nie wyłączyłem, zapomniałem zmienić status. Dobra, może przeżyję, może nie. Chociaż kurczę, ostatnio z tymi ludźmi takie, że ostatnio jakoś się robią coś takie, tacy szczególnie uciążliwi z tym pisaniem, naprawdę. I to zazwyczaj z takich byle powodów, że co słychać i to wszystko, naprawdę, nie wiem. Ostatnio jakoś to się nasiliło, nie wiem.